Hej, cześć, witajcie, tutaj Bikim i w tym filmie pokażę wam, jak prosto obsługiwać program Movavi Video Editor. Ogólnie z programu korzystam już prawie drugi rok. Jest to dość dobry program, który rzetelnie mogę wam polecić. Ma jednak parę wad, na przykład to, że potrafi się raz na jakiś czas ściąć podczas oglądania podglądu właśnie z kamery. No ale poza tym jest to program dość dobry i w tym filmie wam przedstawię, jak dobrze go używać. I do tego pokażę wam w tym filmie fajny protip, jak zaoszczędzić pieniądze, kupując ten program. Dobrze, ogólnie teraz mam dla Was pewnego protipa, jak zaoszczędzić pieniądze. Ogólnie oficjalny program kosztuje 111 zł, a przynajmniej tak było pokazane na ich stronie. Wchodzimy sobie w ich główną stronę, której link macie w opisie i pobieramy sobie za darmo. Gdy sobie to pobierzemy, wtedy mamy darmową wersję próbną, w której jest niestety znak wodny. Ale jeżeli klikniemy odinstaluj po prostu przez komputer, to wtedy wyskoczy nam pewna wiadomość, że chcą zatrzymać nas po prostu jako klienta, no oczywiście tak nie jest napisane, i że dadzą zniżkę na minus 30%, jeżeli kupicie to w tej chwili. Więc jeżeli planujecie zakup Movavi Video Editor, to polecam. Oczywiście tutaj jest Movavi Video Editor Plus, ale link do zwykłej wersji macie w opisie. Dobrze, a teraz przejdźmy już do głównego tematu materiału. Jak na przykład wstawić tutaj taki film? Klikamy tutaj moje pliki i dodaj plik multimedialny. I jeżeli byśmy chcieli tak dodać plik, to wystarczy sobie przeciągnąć. Ale jeżeli byśmy chcieli dodać plik z pulpitu, to bierzemy go i go po prostu przeciągamy na program. Wtedy, gdy go przeciągniemy, właśnie tutaj nam się taki pojawi. I teraz najważniejsze rzeczy. Tutaj właśnie możemy sobie patrzeć podgląd, jak to tam wszystko wygląda. I tutaj możemy sobie pomniejszać lub powiększać skalę. To się przydaje, jeżeli chcemy wyciąć jakieś momenty, na przykład gdy było cicho, albo nie wiem, w nagraniu coś nam przeszkodziło. Na przykład powiedzmy sobie tutaj wycinam tą ciszę na początku i wtedy klikam tutaj takie nożyczki, które po prostu odpowiadają przyciskowi wytnij. No i gdy to wycinam, to mam zaznaczone właśnie dwa pliki, bo te pliki zostały właśnie podzielone. I muszę odkliknąć i zaznaczyć ten, który chcę usunąć i klikam kosz. I już tego pliku nie ma. Teraz kolejną rzeczą, która jest dość ważna, są dźwięki. Movavi Video Editor zapewnia nam dość dużo dźwięków, które jednak nie zawsze są dobre. Większość tych dźwięków ma prawa autorskie. Tak wiem, dźwięki z prawami autorskimi, trochę to dziwne, ale niektóre z nich właśnie mają prawa autorskie. Sam nie wiem dlaczego, ale już parę razy takie dostałem. Oczywiście, jeżeli nie mamy zarabiania, to tak w sumie one nic nam nie mogą zrobić. No ale wiecie. Polecałbym nie pobierać więcej dźwięków, tylko mieć u siebie jakiś folder z różnymi dźwiękami. Co dalej do muzyki? Z muzyką jest podobnie. 3/4 tej muzyki ma prawa autorskie, przez co tak średnio jak ktoś ma większy kanał, na przykład powyżej 1000 subskrypcji i może już zarabiać, to tak średnio właśnie z tym zarabianiem.
Jest tu ogólnie sporo różnych piosenek, które w większości nie są dobre i nie spełniają raczej waszych wymagań. Dlatego też radzę pobrać sobie własny folder. Na pewno gdzieś na YouTubie albo gdzieś znajdziecie różne ciekawe utwory muzyczne, które możecie do tego wykorzystać. Tutaj macie, powiedzmy, intro, którego też nie polecam, chyba że to jest jedyne, które jakkolwiek mnie zadowala. Reszta jest po prostu jak dla mnie dość bezużyteczna, bo raczej ten, kto nagrywa z intro, już je ma. Dalej mamy tła, ale tło akurat możemy zastosować do green screena. I oczywiście wstęp do klipów, co tak w sumie jest takim drugim intro. Tutaj mamy różne efekty obrazu. Te efekty według mnie są bardzo przydatne, bo czasami mogą naprawdę fajnie urozmaicić nagranie. Na przykład możemy sobie w sumie naprawdę dać praktycznie wszystko. Dalej przechodzimy do tekstu. Polecam prosty tekst, bo reszta jest taka trochę przesadzona. I wtedy bierzemy sobie taki tekst i wklejamy go sobie tutaj, tu gdzie jest to T. Jeżeli chcemy, żeby ten tekst był krótszy, bo na przykład chcemy na początku filmu poinformować widza o czymkolwiek, że na przykład, nie wiem, żeby zostawił łapkę w górę. Wtedy skracamy to trochę, na przykład dotąd i klikamy w to dwa razy. Tutaj możemy napisać nasz tekst, na przykład dajcie lajka. Oczywiście, jak widzicie, to są właśnie takie wady, że czasem to ścina. I wtedy, jak po prostu puścimy ten film, to dajcie lajka będzie widoczne, bez żadnej obramówki. Za chwilkę się załaduje, bo to tak ma. Zobaczcie. I tak po prostu to widać. Kolejną rzeczą jest, jak dla mnie, tutaj już nie ma tak przydatnych rzeczy, bo to są naklejki, różne strzałki i tym podobne, których też ogólnie nie polecam. Oczywiście jest też przybliżanie, które jest dość przydatne, ale każdy wie, to jest bardzo proste. Wystarczy kliknąć gdziekolwiek na materiał i kliknąć dodal, przybliż lub panoramę. Kolejną bardzo przydatną rzeczą, bez której ten program nie byłby sobą, jest głośność. Z tym programem jest taki problem, że każda muzyka, dźwięk, wszystko co tutaj jest audio, jest zepsute. W sensie chodzi głównie o to, że na przykład gdy macie własne nagranie ustawione na 100%, a ich muzyka jest ustawiona na 50%, to nadal ta muzyka będzie jakieś 2-3 razy głośniejsza od waszego filmu. Dlatego radzę wam po prostu podgłośnić sobie materiał swój. Kolejną rzeczą jest szybkość. Szybkość jest bardzo przydatna, bo możemy na przykład robić timelapsy i tym podobne. Po prostu możemy zmieniać szybkość w górę, w dół, obojętnie. Możemy też oczywiście slow-mo robić. Dalej odwrócenie. Odwrócenie to jest dość ciekawa rzecz. To jest głównie dla osób robiące filmy typu muzyka jakiegoś youtubera od tyłu. Wtedy bierzemy sobie takie nagranie, klikamy sobie na nie, klikamy odwróć i jest puszczone od tyłu. I dźwięk, i obraz. Więc polecam. Naprawdę fajne efekty to daje. A znam osoby, które robiły właśnie takie. Kolejną rzeczą Kolejną rzeczą są efekty audio. Gdy tutaj sobie klikniemy, kolejną rzeczą są efekty audio. Gdy klikniemy sobie tutaj w te trzy paski, mamy różne rzeczy, na przykład korektę. Dzięki temu, ale to głównie do muzyki się przydaje, możemy zwiększyć na przykład basy, redukcję basów, różne takie, ale to głównie do muzyki się przydaje. Ale jest tutaj też dość ważna rzecz, jak eliminacja szumu. Jeżeli wasz mikrofon jest bardzo szumiący i nie pozwala wam w nagrywaniu, możecie to trochę tu zmniejszyć. Nie polecam w 100%, bo inaczej takie dziwne dźwięki to wydaje. Kolejną rzeczą, która też jest dość przydatna, jest dogrywanie się. Tutaj możemy nagrać audio. I wtedy wystarczy, że klikniemy rozpocznij nagranie i gdy mówimy, jak widzicie, to na bieżąco się nagrywa. Wtedy, gdy skończymy już, klikamy zakończ nagranie, możemy je sobie przyciąć, wszystkie efekty na to działają i możemy sobie to ustawić gdzie chcemy. Dzięki temu po prostu będziemy mogli tak normalnie sobie wszystko dograć się do jakiegoś części materiału. Na przykład gdy nam coś nie wyszło albo chcemy coś dopowiedzieć. To jest bardzo przydatne. Kolejną dość przydatną rzeczą, ale bardziej dla vlogerów, bardziej takich, którzy na przykład jeżdżą czymś albo po prostu ich kamera się trochę trzęsie, jest stabilizacja. Pomaga to, żeby po prostu kamera się nie trząsła, znaczy oczywiście w efekcie montażu, nie w rzeczywistości. I wtedy trochę lepiej to widać. I to już by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli chcecie jakiś poradnik z czegokolwiek innego, możecie napisać śmiało. Cześć.